Mieszkańcy Brnia w gminie Lisia Góra doczekali się centrum z prawdziwego zdarzenia. Duży plac zabaw i boisko wielofunkcyjne o nawierzchni poliuretanowej służy już nie tylko mieszkańcom Brnia, ale i okolicznych miejscowości.
To była inwestycja jedna z pierwszych zakończonych w tym roku. E, bardzo kolorowa, bardzo wizualnie e, taka przyjemna dla oka, e, ale nie chodziło tylko o aspekty wizualne. E, myślę, że mieszkańcy Brnia są bardzo zadowoleni, mam takie sygnały, tudzież również wiem, że mieszkańcy sąsiednich miejscowości e, korzystają z tego placu zabaw, e, więc mamy tutaj wykonane plac zabaw, plenerowa siłownia, e, boisko wielofunkcyjne o nawierzchni poliuretanowej. To wszystko jest w bezpośrednim sąsiedztwie remizy O S P, także naprawdę stworzyliśmy w tym roku takie prawdziwe centrum Brnia i tutaj licznie mieszkańcy popołudniami, wieczorami, latem spotykali się, korzystając i dorośli, i młodzi, i młodzież, i dzieci, także naprawdę jedna z takich bardzo kluczowych bardzo inwestycji, które bardzo szybko wpasowały się w krajobraz miejscowości i, i naprawdę znakomicie mieszkańcy korzystają z tej odnowy centrum Brnia. Staramy się, żebyśmy byli coraz atrakcyjniejsi, żebyśmy mieli coraz więcej takich miejsc, gdzie, gdzie nasi mieszkańcy, ale i również nasi goście będą mogli przyjemnie spędzać czas i ta odnowa centrum Brnia, to boisko jest na pewno takim miejscem. Myślę, że uzupełnieniem dla Brnia będzie, mam nadzieję, docelowo budowa sali gimnastycznej przy szkole, która jest tutaj nieopodal i wtedy rzeczywiście Breń no, byłby już pełną parą miejscowością, która mogłaby zapewnić i atrakcje, i infrastrukturę dla swoich mieszkańców na naprawdę bardzo wysokim poziomie.
Dodajmy, że w gminie Lisia Góra zmodernizowano także plac zabaw w Pawęzowie.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.